Pytam, człowieku, dumny ty jesteś z siebie, zdajesz sobie sprawę z tego, co robisz? Masz ty w ogóle rozum i godność człowieka? Ja nie wiem, ale żałosny typek z ciebie, chyba nie pomyślałeś nawet, co robisz i kogo obrażasz. Możesz sobie obrażać tych, co na to zasłużyli sobie, ale nie naszego papieża Polaka, naszego rodaka, wielką osobę. I tak wyjątkową i ważną, bo to nie jest ktoś tam taki sobie, że możesz go sobie wyśmiać, bo tak ci się podoba. Nie wiem, w jakiej ty się wychowałeś rodzinie, ale chyba ty nie wiem, nie rozumiesz, co to jest wiara. Jeśli myślisz, że jesteś wspaniały, to jesteś zwykłym czubkiem, którego ktoś nie odizolował jeszcze od społeczeństwa. Nie wiem, co w tym jest takie śmieszne, ale czepcie się Stalina albo Hitlera, albo innych zwyrodnialców, a nie czepiacie się. Typek z ciebie, chyba nie pomyślałeś nawet, co robisz i kogo obrażasz. Możesz sobie obrażać tych, co na to zasłużyli sobie, ale nie naszego papieża Polaka, naszego rodaka, wielką osobę. I tak wyjątkową i ważną, bo to nie jest ktoś tam taki sobie, że możesz go sobie wyśmiać, bo tak ci się podoba. Nie wiem, w jakiej ty się wychowałeś rodzinie, ale chyba ty nie wiem, nie rozumiesz, co to jest wiara. Jeśli myślisz, że jesteś wspaniały, to jesteś zwykłym czubkiem, którego ktoś nie odizolował jeszcze od społeczeństwa. Nie wiem, co w tym jest takie śmieszne, ale czepcie się Stalina albo Hitlera, albo innych zwyrodnialców, a nie czepiacie się. Pytam, człowieku, dumny ty jesteś z siebie, zdajesz sobie sprawę z tego, co robisz, masz ty w ogóle rozum i Ja nie wiem, ale żałosny takiej świętej osoby jak papież Jan Paweł drugi. Pytam, człowieku, dumny ty jesteś z siebie, zdajesz sobie sprawę z tego, co robisz, masz ty w ogóle rozum i godność człowieka? Ja nie wiem, ale żałosny typek z ciebie, chyba nie pomyślałeś nawet, co robisz i kogo obrażasz. Możesz sobie obrażać tych, co na to zasłużyli sobie, ale nie naszego papieża Polaka, naszego rodaka, wielką osobę. I tak wyjątkową i ważną, bo to nie jest ktoś tam taki sobie, że możesz go sobie wyśmiać, bo tak ci się podoba. Nie wiem, w jakiej ty się wychowałeś rodzinie, ale chyba ty nie wiem, nie rozumiesz, co to jest wiara. Jeśli myślisz, że jesteś wspaniały, to jesteś zwykłym czubkiem, którego ktoś nie odizolował jeszcze od społeczeństwa. Nie wiem, co w tym jest takie śmieszne, ale czepcie się Stalina albo Hitlera, albo innych zwyrodnialców, a nie czepiacie się. Typek z ciebie, chyba nie pomyślałeś nawet, co robisz i kogo obrażasz. Możesz sobie obrażać tych, co na to zasłużyli sobie, ale nie naszego papieża Polaka, naszego rodaka, wielką osobę. I tak wyjątkową i ważną, bo to nie jest ktoś tam taki sobie, że możesz go sobie wyśmiać, bo tak ci się podoba. Nie wiem, w jakiej ty się wychowałeś rodzinie, ale chyba ty nie wiem, nie rozumiesz, co to jest wiara. Jeśli myślisz, że jesteś wspaniały, to jesteś zwykłym czubkiem, którego ktoś nie odizolował jeszcze od społeczeństwa. Nie wiem, co w tym jest takie śmieszne, ale czepcie się Stalina albo Hitlera.